Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie na zapisach, moi drodzy. Zostawcie lajka. Moi drodzy, po więcej Napoleon Total War 2 content. O, i pozdro. Czekajcie, bo ja muszę podejść teraz taktycznie do sytuacji. Oblegamy Wiednia i oblegamy Monachium. I ja teraz się zastanawiam, czy ich normalnie robić, bo tutaj jestem z armią rewolucjonistów w stanie wojny i tutaj chyba ten generał austriacki jest dobry. Mac von Leibrich. Librich. I teraz ja mam pytanie do czatu na żywo. Panowie, czy my powinniśmy wejść w bitwę i ich wytłuc armatami, czy po prostu spytać się ich o żądanie kapitulacji? Tak naprawdę. Co o tym sądzicie? Tak słyszałem o Bidenie. Wybić ich. Walcz. Gojda. Dobrze, widzowie. <clears throat> Dobrze, tak słyszałem o Bidenie, ale nie mam zdania na ten temat. No, w sensie to było chyba normalne, nie? Każdy się tego spodziewał. Tak mi się wydaje przynajmniej. O Boże, kochany. Panowie, pada deszcz na niebiesko. Na niebiesko się ustawia jednostki, a ja daltonista, chłopie. I weź se porozstawiaj armaty. Boże, kochany, dlaczego wszystkie gry strategiczne mnie nienawidzą? To jest tragedia. Dobra, jestem rozstawiony, więc wiecie co? Ja postaram się tutaj użyć tylko armat.
Diabła z tą pogodą! Z wilgotnym prochem niewypały są pewne!
Nawet nie będę wysyłał tutaj piechoty, bo nie ukrywam, że mi szkoda, a mam raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, pięć. Pięć armat mam. Więc nie będę tak do tego podchodził, ale widzę, że oni chcą wyjść. Ja spróbuję tutaj przenieść piechotę jak najszybciej i ja tutaj spróbuję skoordynować swój ogień, nie? Na tych lancjerów. No i 6 zostało. No i super. Nie, bo ja chcę skoordynować, wiesz, strzał armaty, nie? Żeby ich zrautować. Właśnie, panowie, my gramy na jednostkach ultra. To nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. W sensie, no rozumiecie, o co chodzi. Gramy na jednostkach, które są po prostu ultra. Ale w takim kontekście ultra, że mają oddziały duże. Rozumiecie? Może w tą kawalerię niech rypną. O, idealnie. Jakbyśmy ich zrautowali, to by było super. Wiecie, co to znaczy zrautować? Chodzi tutaj o to, żeby oni zaczęli uciekać w pewnym momencie. Wiecie, o co chodzi?
Niesamowite. Ale nie, no ja mam pytanie. Interesuje w ogóle kogokolwiek Napoleon Total War na tej transmisji na żywo? Bo ja nie ukrywam, że mi się gra w Napoleona naprawdę przednie i ja naprawdę lubię, nie? Tak, i to mówię całkowicie serio, widzowie. I ja na przykład lubię tego Total War'a i lubię w niego grać. Może w niego nie umiem grać za bardzo, robię wszystko na chłopski rozum, ale mi się podoba. Co nie? Ty, może włączmy te pociski, te. Czekaj, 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 zobaczymy. O, ale sieka, panowie. No i to mi się podoba. O Jezu, chłopie. Ej, to ja w ogóle, ja się dowiedziałem o tym niedawno, że można włączać te kartacze, nie? W bitwach. I patrz, jak to leci, chłopie. Przerąbane, nie? Lotewski bandyta, to nie ja strzelałem. Wiem, że trudno w to uwierzyć, nie? Ale no taka jest prawda. I to mówię naprawdę, nie? Tutaj, panowie, tutaj. W niego walnijcie. Ty, no to łatwa, fajna bitwa, że tak powiem. Może to... O. Super. Nam strzelać nie kazano. Relujesz, mordeczko. Używaj kawalerii. Po co? Straciłem 18 ludzi, chłopie. Ty, a co ja tu powinienem brać? O Boże, poczekajcie, bo mi się OBS ukrył. Przepraszam, muszę na chwilę czarny ekran być. Dobra. Co ja powinienem brać, panowie, w tym oknie? Pokojowa okupacja, plądrowanie czy wyzwolenie Monachium? Chyba powinienem ich wyzwolić, nie? Bo to był mój sojusznik. Więc ja dam wyzwól. Okej. I to nie jestem z nimi w stanie wojny, tylko to jest mój protektorat. I ja teraz otrzymałem od nich dwie dywizje. Czekaj, tą milicję cofnę tutaj, a tego gosteczka dam tutaj, bo to jest pułk piechota liniowa. No i super. Panowie, myślicie, że kontynuujemy marsz na Wiedeń ogółem?
Mes yeux sont les vôtres.
Czy powinniśmy się jakoś przegrupowywać i w ogóle zacząć coś robić? Okay, piechota liniowa tutaj. Chyba marsz na Wiedeń, nie?
Marchez! À vos ordres!
Masz cel wyzwolić Polskę. Polską to ja bym chciał sobie następną kampanię zagrać. I to mówię bez żartów, nie?
Village assiégé!
Dobra, te dywizje cierpią z dużego attrition, a widzę, że tutaj nie ma dużej armii, więc wejdę też do tej bitwy i ich wytłuc tutaj. Joseph Filip Łukaszowicz. <clears throat> Można tu księstwo warszawskie zrobić, czy nie? Jest jakiś mod do Napoleona, że możesz grać księstwem polskim i tak dalej. Wiesz? Jest jakiś mod, że można księstwem czy tam królestwem Polski zagrać. Tutaj użyjemy piechoty po prostu. Ok? Tutaj użyjemy liniówki, nie?
Tutaj wiesz co zostawię? Tu zostawię tego ziomka. Ja teraz gram na speedzie takim maksymalnym. Już wam zaraz wytłumaczę dlaczego, bo tu jest kawaleria w lesie, nie? Ja gram na speedzie maksymalnym, panowie, już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ no to są takie bitwy, w których się nie muszę za bardzo jakoś super skupiać. Wiecie, o co chodzi? A wydaje mi się, że ich ciachnę bez problemu, nie? W sensie moich przeciwników. Czekajcie. Dobra, rozejdźcie się tak. Kawalerię zostawiam i dam ją bardziej tu. Was do lasu. Okej. Dobra. I to powinno być okej. Dobra, czyli jednak ci panowie zrobią to, co chciałem. Na Dartmodzie można grać Polską, jak włączysz, żeby dużo wolnych krajów było wolnych, jednostki plus dwa razy większe mają 360 ludzi. Ty, ziomek, to mam pytanie, bo ja bym chciał, nie ukrywam, dokończyć tą kampanię Napoleonem i dopiero później załączyć Dartmoda. Czy jest możliwość instalacji Dartmoda w jakiś normalny sposób, taki, który na przykład nie przerośnie, że tak powiem, człowieka pierwotnego, takiego jak ja? Siema, Triceratops z Moskwy. Czekaj, bo spróbuję tutaj ich wytłuc. Ale to widzę, że moja piechota liniowa sobie fantastycznie radzi z nimi. To wiesz. O, widzisz, patrz. Bajo jajo. A co tu jest? Jegerzy. Jegerzy to jest chyba mocna jednostka, co? Poczekamy trochę. To jest wybranie lokalizacji gry i kliknięcie guzika. Dasz radę? O właśnie. To już chyba lepiej, żebyście wy to ocenili jako moi widzowie. Tak mi się wydaje, bo to już lepiej, żebyście wy ocenili, czy damy radę. Empire chyba za bardzo yikes Total War, co nie? Lepiej chyba Dartmoda zainstalować, niż bawić się z Empire'em, co nie? Grałem już kiedyś na Dartmodzie. No to wiecie co? To zrobimy wielki stream z instalacji Dartmoda. Po Napoleonie, ok? W sensie nie, że dzisiaj, tylko jak skończymy kampanię, to się zajmiemy Dartmodem, żeby 15 rzeczy nie robić jednocześnie po prostu. I to mi się wydaje będzie lepiej.
Ja spróbuję ich podciągnąć, bo no nie chciałbym tutaj dużych strat własnych ponosić, tym bardziej, że my idziemy w stronę, wiesz, Wiednia, nie? A tych jegerów to jestem w stanie rozstrzelać. Widzisz, jak mi weszli w ogień jeszcze krzyżowy, no to to są dwie salwy, stary. Tylko szkoda, że tutaj nie można, wiecie, posuwać jednostek do przodu w takim kontekście, że wiesz, o, że ich przeciągać, nie? Jak na przykład w Warhammerze albo w innym Total War, nie? Tylko tutaj trzeba, widzisz, tym przyciskiem, no ale i tak to zdaje egzamin.
Zabiliśmy ich generała, panie!
O, no i właśnie po to tutaj wszedłem.
Teraz muszą ulec!
Po to wszedłem, żeby ich generała pokonać. Siema, Kunciak. Friendly Fire? Czemu Friendly Fire, stary? Dobrze jest, 40 osób. Czekaj, ty, właśnie, chłopaki. Tą Wenecję to wyzwalamy, czy ją bierzemy dla siebie? Tą osadę. Tą Wenecja, Wenecja. Bierzemy to dla siebie, czy wyzwalamy? Bo ona jest tutaj w rogu, nie? Nie wiem, czy widzicie. Wyzwalamy, czy dla siebie? Bo mi się wydaje, że Wiedeń będzie... Bierz dla siebie. Dobra, no to pokojowa okupacja niech będzie. Dobra, wziąłem Wenecję dla siebie, nie? Ale wiecie dlaczego? Żeby móc tutaj rozpocząć werbunek piechoty liniowej. Tu mi się na razie nie będą buntowali goście, więc ja poczekam na kaskę. I teraz tak. Czekaj chwilę, bo tutaj się jakiś werbunek dzieje. Tu nic nie werbuje. Po tej turze ten pan będzie mógł dostać posiłki. Tu jest jeden generał, jeszcze niewyposażony, tu jest drugi. Ich trzeba dopchać, że tak powiem, tych państwa do przodu, do Napoleona, nie? A Napoleon powinien się imo, w mojej opinii, zregenerować. Rozumiecie? On powinien się zregenerować i dopiero ruszyć na Wiedeń. No i super, ty, panowie, i powiem wam tak. Fantastycznie idzie ta kampania. I superancko, że od 11 minut nie powiedziałem ani razu słowa na K. Bo o to w tym wszystkim chodzi, nie? Jak głupio to nie zabrzmi. Chcę się oduczać też klnąć jak szewc, bo to jest bardzo niekulturalne. I bardzo takie patologiczne. No wiadomo, że czasami rzucić dobrą, wiesz, taką soczystą to wiadomo, nie? Że wręcz trzeba. No ale cały czas jako przecinka tego używać, no to już panowie patolka. Nie ukrywajmy. Czekajcie, podchodzę tu. Idę jako posiłki do Napoleona. A ty, ja nie wiecie, ile ja mam czasu? Tak naprawdę? Bo to jest cel, podbij Austrię i w sensie Wiedeń zrównaj z ziemią. I ja się zastanawiam, czy ja po prostu, czekaj, werbunek, czy ja bym chciał tutaj milicję. Tak, chcę 3 oddziały milicji i tą armię później wyciągniemy. Tutaj jest pułk milicji. Napoleon jeszcze... O, panowie!
Zaraz Napoleon będzie mógł ruszać dalej. Dobrym mięskiem to warto. Nagrać ci poradnik i wysłać na Discordzie. Nie no, to jak zakończę kampanię Napoleona, to dopiero zainstaluję Dartmoda i zagramy Polską. I w ogóle będę sobie próbował jeszcze inne rzeczy. Bo mam fazę na Napoleona, nie? Ogólnie. Dobra, mam 2600 złota, to spróbuję może rozwinąć tutaj stocznię. Albo port kupiecki. Nie no, wiesz co, rozwiń tu stocznię, bo mi to się przyda do inwazji na Anglię, nie? A Anglicy są bardzo mocni na wyspach. Dobra, weź to i wejdź tu. Dobra, żebyście się odrabiali. Ty będziesz tu stał, płacić podatki. Oczywiście dawaj piechotę liniową. Dwie dywizje. Ty tutaj stoisz, gościu, i weź milicję. Piechota liniowa do Napoleona. Ty i panowie, teraz tak. Jaki jest idealny stack armii? Dzięki kałach za skrócenie kary. Spoko, Sprus. Jaki jest idealny stack armii? Bo ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mi się wydaje, że jeszcze jedna armata. Żeby było 6 armat. I to wtedy jest, mi się wydaje, taka bomba, że przeciwnik nie da rady do ciebie podejść, bo go rozstrzelasz armatami. I mi się wydaje, że to mi jest potrzebne. Chociaż z drugiej strony piechota liniowa też się wydaje OP, nie? Więc nie wiem. Sądzicie, że 6 armat Napoleona, czy tyle kawalerii ci chyba niepotrzebne? No ja ci powiem szczerze, niepotrzebne mi jest tyle kawalerii. Więc wiesz, co tutaj wrzucę? Armatę i piechotę liniową. I to będzie dobra podmianka. I jeszcze jedna piechota. Dobra, armata czy piechota liniowa, panowie? Zagraj kiedyś Stellaris. Nigdy w to nie grałem. Panowie, armata czy piechota liniowa? Serio. Bo mogę mu dorzucić armatę albo piechotę liniową i nie wiem, co mu dorzucić. Dosłownie. Armata. Dobra, leśniczy z lasu. To dorzucam 8-funtówkę do Napoleona. I rozpoczynamy marsz na Wiedeń. A tutaj ten pan, dwóch tych dowódców leci do Innsbrucku tutaj, a ty będziesz rekrutował piechotę liniową. Dobra, zbieramy kaskę. Ty wyruszasz po nim później na Zagrzeb, bo to jest w stanie wojny. Mhm. Tylko ty, powiedzcie mi tak szczerze.
Oui, milord.
Infiltruj.
Comme vous voulez.
Agent wykryty. Jakim cudem ja mam rozwalić 4 staki austriackiej armii? Tak z czystej już, wiesz, ciekawości. Wynik pojedynku.
J'avance sous couvert.
Odepchali mnie. Umowa handlowa. Nie, ja Prusy to będzie mój przeciwnik chyba naturalny, to chyba się nie opłaca z nimi handlować jakoś, nie? W sensie... Tutaj nie wiem, więc się pytam was. Jesteś Napoleonem, tak czy nie? No jestem Napoleonem! Tylko proszę tego nie używać w kontekście takim, że jestem chory psychicznie czy coś. Tylko chodzi o to, że jestem Napoleonem.
Traktujcie mnie jak cesarza. Jestem Napoleonem. Czekaj, tu się piechota liniowa nie zwerbowała. Dobra, wiecie co? Zajmijmy to miasteczko. Tutaj. Dobra. I teraz jeżeli chodzi o technologię i badania, to nie mam. Dobra. Bo to trzeba odbudować, ale to później. A ty idziesz z nim razem, ok? I Napoleon wyjdzie tutaj, bo Napoleon się bitwy nie boi. I poczekamy na Austrię. Tutaj. I spróbujemy im, panowie, rozciągnąć siły. Dobra. Okej. Okej. Dobra, plan jest dobry. Czy wyjdzie? Nie mam pojęcia. Jedna armata 12-funtowa i pułk milicji. Automat, czy wchodzimy do bitwy takiej? Sądzicie, że to warto to strzelać na automacie, panowie? Najlepiej to zajmij jak najwięcej austriackich miast, bo po Wiedniu będziesz miał z Austrią, ok, ale co? Pokój. Automat, dobra. 37 ludzi straciłem, tak to bym stracił 5, nie? Okej, kolejny idzie. Ty, dobra. Wejdę. Bo wiesz co, oni mi wystrzelają 200 ludzi, a ja wiesz, ustawię armatę i cyk, nie? Ty, panowie, jak już jest 23:34, nie? To słuchajcie tego. Teraz wam mogę powiedzieć. Co nie? Bo już nie będzie jęczenia o tej godzinie. Co nie? Ale mam vibe. Czekaj, wezmę tą piechotę liniową, która jest pełna. Taka w miarę. Okej. Ale mam vibe, widzowie, na Skyrima, nie? Nie wiem dlaczego. Boże kochany, jakbym sobie zagrał Skyrima jakimś wojownikiem, stary. Wiem, że to dziwnie brzmi, nie? I XD Skyrim w tym roku, ale nie wiem. Dobra, te armaty trzeba jakoś. Dobra, bo te armaty... A, bo oni idą na most, okej. To wiesz, co ja zrobię? Wpuszczę ich tutaj w taką pułapkę, w taki sandwich, jak to się mówi. Okej. Dobra. Okej, fantastycznie.
Okej, i wy się wycofacie też tak. I którędy oni będą szli? Tutaj idą prosto na mnie, a to oni mogą tędy przejść? XD? Czy o co tu chodzi? Ty, którędy on chce iść? Aha, oni sami nie wiedzą, co chcą robić. No dobra, ale jakieś tam straty ponoszą. Będziesz jeszcze grywał Company Heroes 1 czy 2, czy przeszedłeś wszystkie kampanie i DLC? Baczek, nie ukrywam, że myślałem o Company of Heroes 1 i 2, ale no powiem ci szczerze, że do końca sam nie jestem pewien, czy to będzie warta gra ogrywania kampanii single player przeze mnie. I to ci, kolego, mówię serio. Tak naprawdę. A oni idą tutaj. Więc ja zrobię sobie coś takiego. <clears throat> Nie za bardzo chcę duże siły jakieś angażować, wiesz? Tym bardziej, że wolałbym ich, no nie ukrywam, armatami wystrzelać. Tak naprawdę. Ale no tutaj jak wejdą, no to panowie, no nie oszukujmy się. Przecież z tego mostu to oni spadną w sekundę. Oho, dobra. Bracia, słuchajcie. Wy zróbcie tak. Okej, i wy zrobicie tak. Dobra, i teraz będzie git. Okej. Ty, jak ja ich zmiażdżyłem w ogóle przed całkowitą walką. A tutaj jak to wygląda? Nie no, w porządku to wygląda. Trochę do przodu. Okej, dobra, teraz będzie koszenie, nie? Dobra, na tym moście to będzie bajo jajo. No tutaj też nie ukrywam, że jest. Dobra, wy ich podgońcie już. A wasza jedyneczka niech tutaj strzela. Skyrim? No właśnie nie wiem, tak mam jakąś ochotę, tylko powiem wam tak. Nie wiem, kiedy będzie Skyrim, nie wiem, jak będzie Skyrim, mam ochotę. Nie mam pojęcia, kiedy się zdecyduje i tak dalej, ale pamiętajcie o tym, że prawdziwi synowie Skyrim nigdy nie śpią. Tak naprawdę. Wiem, że to zabrzmiało, jakbym prawdopodobnie przeszedł przed chwilą udar mózgu, ale no taka jest prawda, no synowie Skyrim, wiesz, są synami Skyrim do końca, nie? A nie jacyś cesarscy milk drinkers, nie? Czy tam picie mleka, wiesz co chodzi, to chłopie. Ty chłopaki, bo wy tutaj mieliście zrobić totalną dominację. Oj, dobra, zrobiliście. Ile ludzi straconych? Mleko żłopy. Bez kitu.
Łukasz, wysłałem ci poradnik, mam nadzieję, że jest zrozumiały. Mam bezdomnego na awatarze. Okej. Znowu ten Napoleon? Nie rozumiem, Jakub. Trzeba poczekać cesarskim, pokazać cesarskim, gdzie ich miejsce. No realnie. Ty, ale zobaczcie, ja rozbijam armię za armią austriacką. I wiecie, co jest najlepsze? Ja będę wchodził do tych bitew. Nie dlatego, że mi to sprawia przyjemność, tylko dlatego, że mi to sprawia przyjemność rozgramianie tych jednostek. W sensie, wiesz, no, im mniej ich tutaj, tym lepiej, tak? Jak to się mówi. Więc wiesz. No, w sensie nie wiem, co ja powiedziałem, nie? Ale okej. Dobra, daj to tu, bo ja już wiem, gdzie oni będą szli. Wiesz, co zrobimy? Damy was, bo wy jesteście bardzo mocni na flankę i damy was jeszcze na jedną. Dobra, to wystarczy w zupełności, nie? Po prostu was pociągniemy w ten sposób, a was pociągniemy w ten sposób. Dobra. Chłopaki, bez tego. Proszę rozłożyć armaty. Właśnie o to chodzi. Rozgromić to możesz mi fałdę kogutem jak swojemu kochankowi z Moskwy. No mogę, mogę, Jakub. XPP. Wiesz, co się stanie, jak oni przekroczą tą rzekę? Jak ja odpalę kartacze? Chłopie, przesiekam ich w 10 sekund. Siema Abzen, witam, witam gościu. Na razie jest ciężko o taką ciężką, twardą bitwę. Tym bardziej, że widzicie, co się tu dzieje, nie? Praktycznie gromimy, wiesz, mamy przewagę 5 czy 6 do 1.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
To wiesz, o co chodzi. Proszę teraz załadować te super pociski. Dobra. Właśnie o to chodziło, nie? Żeby taką właśnie salwą ich zgromić. Okej. Widzisz? Patrz. Jezus, jak to morale łamie. Fantastycznie, nie? Patrz. Widzisz, a tak to automat by mi zrobił paręset strat na przykład, nie? No zasięg to może nie ma zbyt dobry, ale... Ale to już jest super, zobacz. Ale to grzmoci, nie? Podoba mi się to mega. Tylko że oni cały czas wracają, ale to dobrze, bo im więcej wracają, tym większe straty, nie? Robią. Tylko bardzo niecelne to jest, zauważyłem. Widzisz, te armaty jak już zaczęły grzmocić, to już sieczka, nie? Totalna.
Okej, dobra. Ile straciłem ludzi? Zaraz zobaczę. 10. No to widzisz, że się opłaca? I jeszcze ich wybiłem, stary. Czy grałeś może w Bannerlorda z integracją z Twitchem? Abzen, grałem i integracja z Twitchem psuje grę, stary. Tak na serio. A jeżeli jesteś zainteresowany, gościu, bo widzę, że jesteś nowy, masz pierwszą wiadomość na czacie, nie? Jeżeli jesteś zainteresowany zapisami ze streamów albo Bannerlordem samym w sobie, to otworzyłem nowy kanał, wykrzyknik zapisy. Masz tak jakby kanał z zapisami, stary, na którym aktualnie właśnie udostępniłem pierwszy odcinek kampanii, którą gramy w Bannerlordzie. Tu bym wszedł, ale spytam o kapitulację. Dobra. Pokojowa okupacja, świetnie. Dobra, mamy Chorwację, panowie. Dobra, ty, no to łatwiutko, muszę wam powiedzieć. Coś bardzo łatwiutko idzie ta kampania. Możemy spróbować tego typa dobić już. Jednego, no to easy.
La vertu et la valeur invaincue.
Mhm.
Monsieur, vos ordres?
Monsieur. Okej, weźmy ciebie koło Napoleona.
En avant! Oui, monsieur. Tenez-vous prêts? Oui.
Czy ja bym chciał go oblężyć, to nie wiem.
Milord. J'observe et j'écoute.
Ej, słabo mają. Tutaj mam jakąś milicję i muszkieterów? Lol. U mnie tak samo. Sam Napoleon atakował pełne armię, to mi autobitwa robiła straty prawie 1000 ludzi. No to chłopie. Ja zaraz będę na Wiedeń ruszał. Tylko tutaj widzisz, z Chorwacji wygoniłem przeciwnika i teraz nie wiem, czy iść tu. Czekaj.
Pavillon.
Mhm. Panowie, czy my jesteśmy chętni na taką bitwę z Karlem von Osterich-Senkenem? Raz, dwa, trzy, cztery armaty. Dużo dosyć elitarnej piechoty. Dwóch dobrych dowódców. Naprawdę mnie przeorają. XPP. No to dobra, no zobaczymy. Moi drodzy, ale tu sobie podziękuję za odcineczek, moi drodzy, na zapisy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i zostawcie lajka. Pozdro.